Anito, powiedz, jak podoba Ci się współpraca z RESKAteam?
Podoba mi się współpraca, a dowodem na to jest to, że zostałam tutaj aż tak długo. Planowałam początkowo tylko raptem 2-3 miesiące, jestem już prawie rok. I co mogę powiedzieć? Przede wszystkim podoba mi się atmosfera, co w sumie chyba każdy naokoło to samo powtarza, ale trzeba to podkreślić, bo jest naprawdę bardzo fajna atmosfera, taka przyjazna, domowa. Czuję się częścią społeczności takiej tutaj waszej, naszej. I elastyczność. Elastyczność, jeśli chodzi o dopasowywanie godzin treningu, jest to dla mnie ważne, bo często, często gdzieś tam zmieniam te godziny i mogę liczyć na akceptację tego.
Mhm.
<laughs> Także doceniam.
Dobrze, a powiedz mi, co się zmieniło podczas naszej współpracy?
Co się zmieniło? Przede wszystkim likwidacja bólu pleców. No myślę, mogę powiedzieć w 80% to bardzo, bardzo dużo. Zresztą cały czas jeszcze pracujemy nad tym, więc myślę, że dobijemy do setki spokojnie. Poprawiła się też ogólnie cała sylwetka, wygląd, wyrzeźbiły się troszkę mięśnie. Jestem bardzo zadowolona z efektu ubocznego, którego się nie spodziewałam w zasadzie. Nie było to jakimś tam moim celem, ale bardzo mi się ten cel osiągnięty podoba.
A bolały Cię plecy z jakiego powodu?
Z powodu skoliozy dość dużej. No, tak. I siedzącej pracy pewnie też.
Mhm. Okej, a powiedz mi, masz skoliozę, czy wcześniej chodziłaś do jakichś innych fizjoterapeutów lub do lekarzy?
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak, do wielu. Ale tuż przed reską chodziłam do fizjoterapeuty na terapię manualną, no ale efekty były bardzo śladowe i trwały może dzień, dwa, po czym wszystko z powrotem wracało. Także no, trochę to nie miało sensu.
Mhm. A po treningu siłowym?
A po treningu siłowym jest zdecydowanie lepiej. Efekt jest długotrwały. No myślę, że to był jednak dobry pomysł. Chociaż obawiałam się początkowo tej formy terapii, ale teraz widzę efekty, że to jednak działało.
Mhm. Pamiętam, że na początku współpracy bałaś się podnosić ciężary, bałaś się dźwigać jakieś ciężkie rzeczy, bałaś się o swój kręgosłup.
Tak. Tak.
Opowiedz coś o tym.
Kompletnie tego nie robiłam, absolutnie przez całe swoje życie. Unikałam jakichkolwiek ciężarów. Tak też miałam jakby naokoło omówione, żeby nic nie nosić, nic takiego nie ćwiczyć, nie przeciążać się, tylko jakiś tam rowerek, spacerek i takie rzeczy.
Mhm. Basenik.
Basenik, tak.
Dlatego się bałam, ale Karolina tutaj mnie skutecznie, stopniowo zachęcała i pokazywała, że to jest jednak dobre dla mnie.
Że można działać, wzmacniać się bez bólu.
I można, tak, tak, tak.
Podnosisz ciężkie rzeczy teraz, prawda? Podciągasz się, martwe ciągi,
Podciągam się, tak, nawet 2 razy już się podciągam lub też z obciążeniem 4 kilo. To kiedyś w ogóle było nie do pomyślenia w mojej głowie. No tak, podnoszę, robię przysiady z obciążeniem.
martwe ciągi z własną masą ciała.
Martwe ciągi, tak, właśnie, dokładnie.
Czy jednak można było trochę dźwigać?
Tak, dało się i jest wszystko w porządku.
Dobrze, a co byś powiedziała osobom, które może mają takie podobne dolegliwości jak ty lub takie problemy, co byś powiedziała im, żeby do nas dołączyli, jeśli nadal się zastanawiają?
Na pewno bym poleciła to miejsce, zresztą polecam w zasadzie już, <laughs> bo warto przyjść. Do każdego jest indywidualne podejście, każdy jest badany, diagnozowany na początku i potem ta terapia jest dostosowywana do danej osoby. Więc przyjdź, a zostaniesz zaopiekowany.
Bardzo ładnie powiedziane.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję Ci bardzo i życzę dalszych sukcesów.
Dziękuję.